Albo żyjesz w mroku, albo żyjesz w słońcu. Cześć kochane ludziska. Dzisiaj może być troszeczkę gorzej słychać, ale mam to gdzieś. Przekładam nad e, walory, e, <laughs> walory głosowe, walory estetyczne. <laughs> Dzisiaj mam taką inną czapeczkę, bo gdzieś zawieruszyłem te swoje stare czapeczki. A teraz prawdziwy youtuber, bo przecież wiadomo, e, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to, to dalej go nie subskrybujcie. <laughs> E, dzisiaj miałem fajną taką rozmowę, bo spotkałem się z taką znajomą, tam gdzie, gdzie mamy pracę i, i rozmawialiśmy na temat naszych nawykowych stanów lękowych. Jak to jest, dlaczego tak mocno się boimy i co z tym zrobić. Jednak się troszeczkę zmieniłem, znaczy zmieniłem troszeczkę, e, potem za mocno wiało, więc przeniosłem się bezpośrednio pod most. Okej, no bo dzisiaj rozmawialiśmy, no bo wiadomo, to jest bardzo taki fajny czas, no bo ten, ten koronawirus i ta koleżanka mi opowiadała, że no bardzo się boi o swoją córkę, że bardzo się boi o swój biznes, że generalnie cały czas żyje w lęku i że cały czas e, nie może spokojnie żyć. No z jednej strony wydawałoby się, że to, co się <laughs> dzieje, no wiesz, ciągle mówią o tym, że umrzemy, ciągle mówią, że, że no ciągle, nie wiem, mało zarabiamy pieniędzy, więc chyba naturalne jest się bać. No tak, tak się wydaje, nie? Że tak jest, że to ma, że to... Hmm. Z jednej strony wydaje się, że to ma sens, no bo takie są fakty. No właśnie, jakie są fakty? Czy faktem jest to, że coś jej bezpośrednio zagraża? No, zagraża jej na początek dzisiaj, zagraża nam przede wszystkim myślenie i ciągłe się straszenie. Jak to nam zagraża? No w bardzo banalny sposób, no bo e, nie mamy wolnego umysłu, żeby coś wymyśleć, żeby zarobić pieniądze, żeby nawiązywać relacje, tylko cały czas myślimy, co się wydarzy, no, co będzie, jak się zarazimy, a co będzie, jak będzie wojna. A, i to jest gotowy scenariusz do tego, żeby ponieść konsekwencje sw- swojego myślenia, takiego straszenia siebie. A dlaczego tak się dzieje? No bo mamy nawyk, nawyk przewidywania, mamy nawyk myślenia, że coś nam zagraża i nasz mózg, dla naszego mózgu wydaje się to racjonalne.
Wydaje się to racjonalne, że, że ma nas chronić, no bo przecież ej, Adam, jest wielkie zagrożenie, przecież ludzie umierają, ludzie, e, ludzie tracą pracę, no to gdzie tu śmieszkować, gdzie tu, e, o, będę tak chodził, bo tu fajnie <laughs> wygląda, gdzie tu śmieszkować, gdzie tu teraz normalnie pracować, gdzie tu normalnie e, robić jakieś, nie wiem, w cudzysłowie plany na jakieś dalsze wyjazdy, cholera wie co, to jest bez sensu. Teraz jest czas na... No właśnie, na co jest czas? Czas na straszenie. Ja nie chcę się straszyć. Dlaczego się nie chcę straszyć? Bo nie będę mógł spokojnie żyć. Już teraz patrząc to już tam, dla mnie dzisiaj jest naturalne, że jak mam spokojny umysł, to chyba nawet wszyscy lekarze wam powiedzą, chociaż nie wiem, bo to różnie bywa, że człowiek, który nie żyje w stresie, jego odporność wzrasta, więc z automatu jest mniejsza szansa na to, że zachorujecie na jakąkolwiek chorobę, na jakikolwiek wirus, no bo wasz mózg będzie miał więcej przestrzeni właśnie na pracę na, a, nad ochroną swojego ciała. To jest na przykład dla mnie racjonalne. Racjonalne jest dla mnie też, że jak nie żyję w lęku, to nie mam jakiegoś poziomu agresji, nie chcę innym ludziom, nie wiem, zwracać uwagę, nie chcę innych ludzi krytykować. Tracę energię. Zamiast poświęcić tą energię na budowanie, analizowanie, no bo teraz są ciężkie czasy, ciężkie czasy, czyli gorsze możliwości na przykład zarobienia pieniędzy. Naprawdę jest potrzeba teraz, żeby ten mózg był wolny od lęku tylko i dlatego wyłącznie, żeby was chronił, a nie na odwrót, żeby was straszył. Także nie warto się straszyć, chociaż o, o, idę sobie po bosaka na trawie. Nie warto się straszyć. E, oczywiście to jest tak łatwo powiedzieć, bo jeśli całe życie ktoś was nauczył, że to jest właśnie dbanie o siebie, no to naturalne jest, że będziecie się straszyć. Czyli będziecie mieli takie stany lękowe. Zresztą nawet będziecie uważali, że to jest odpowiedzialne. Odpowiedzialne właśnie dzisiaj takie mieć myśli, dzisiaj się tak straszyć, że no dla mnie dzisiaj to nie jest odpowiedzialne. Dzisiaj to jest dla mnie nieodpowiedzialne, bo tracę cenne sekundy swojego życia, które tak bardzo notabene chcę chronić. I to jest popierdolone dzisiaj dla mnie. Wszystkiego dobrego. Jutro też będzie dzień. Jeśli będzie, <laughs> jeśli nie będzie, to też jest okej. Trzymajcie się. Dużo dobrych myśli. I tyle.